Umiejętność czytania w myślach przydałaby się zapewne niejednemu z was. Ciekawe, co myśli sobie o mnie ta piękna niewiasta. Ciekawe, jakie myśli ma na teście największy kujon, chętnie je skopiuję. Wreszcie dowiem się, kto zajumał mój dezodorant w szatni. I tak dalej, i tak dalej. Wszyscy, którzy myślą, że umiejętność ta przynosi same korzyści, muszą przygotować się na soczystego plaskacza w twarz. Kotoura, dziewczynka, która jako esper urodziła się właśnie z takim darem. Już od samego początku nie do końca prawidłowo używa tej boskiej umiejętności. Czyta w myślach i przekazuje te informacje osobom, które niekoniecznie chcą tego słuchać, a już na pewno nie chcą, by dowiedzieli się o nich inni. Mniej więcej przez takie wybryki nasza główna bohaterka w dzieciństwie przeżywa prawdziwe piekło emocjonalne. Odwracają się od niej wszyscy znajomi, przyjaciele, a nawet rodzina. Staje się głównym celem drwin, żartów i plotek. Wydawać by się mogło, że jej całe życie opierało się będzie na samotności aż do śmierci. Pewnego dnia jednak poznaje Yoshisze Manabe, chłopaka, który w dupie ma wszystkie plotki, żarty i wyzwiska, a w jego głowie praktycznie zawsze goszczą zbreźne i zawstydzające myśli. To właśnie on zmieni na zawsze zgniłe i smutne życie Kotoury. Razem poznają wielu przyjaciół, przeżyją niesamowite chwile i przede wszystkim będą żyć długo i szczęśliwie. Już od pierwszych minut zapoznania się z tytułem twórcy uderzają w nas smutną retrospekcją głównej bohaterki. Każą nam współczuć, przeżywać i rozpaczać. Anime Kotoura-san przedstawia nam się jako dramat i okruchy życia. Jednak 10 minut później szybko leci do garderoby, rozbiera się i w ekspresowym tempie zakłada zupełnie inny zestaw ciuchów. Od tego momentu do czynienia mamy z komedią, romansem i szkolnym życiem. Takie zachwianie równowagi zaskoczyć może niejednego widza. Twórcy najpierw zmiękczają nasze serca, by później poczęstować nas kilkoma śmiesznymi sytuacjami i dialogami. Pod koniec seria zmieni się jeszcze w lekki kryminał, a więc miks gatunkowy podany został tutaj przeogromny. Zupełnie tak, jakbym przygotował sobie potrawę, ze skład której wchodzi kaszanka, makaron, a wszystko polane roztopionym masłem. Czyli reasumując, po prostu zabieg ten nie przypadł mi do gustu.
Wizja świata przedstawiona w anime Kotoura-san jest bardzo niepokojąca. Prawie wszyscy ludzie naokoło to istoty bez serca, współczucia czy uczuć. Gdy jedna osoba puści plotkę o wydarzeniu, cała reszta świata jej słucha. Dzieci kopią inne dzieci na ulicy, mają satysfakcję z wyżywania się na słabej czy wyśmiewanej osobie. Niestety, ale jest to bolączka wielu serii anime, gdzie twórcy skupiają się na głównych bohaterach, a poboczne postacie, które czasami wtrącą się do przebiegu fabuły, traktują jak niemyślące jednostki, które nadają się tylko do zapierdzielania na galerze. Do tej pory unikałem tego tematu, jakoś mnie to nie ruszało. Wszystko zmieniła jednak seria Kotoura-san. Gdyby tak właśnie miało wyglądać dzisiejsze społeczeństwo, w momencie wsiadłbym w rakietę i wyleciał na księżyc. A skoro przy głównych bohaterach jesteśmy... Poza Manabe, bez którego seria nie byłaby komedią, reszta bohaterów denerwowała mnie niesamowicie. Kotoura, słodka, biedna, bezradna, wiecznie się obwiniająca dziewczynka. Mimo że zmienia się na lepsze, denerwowała mnie przez całą serię. To samo tyczy się duetu Yuriko i Muroto, czyli brzydko namalowanej niebieskowłosej uczennicy oraz krasnala o wielkich okularach. Nie są to złe postacie, jednak mi kompletnie nie przypadły do gustu. No i na deser Ruda Moritani. Dziewczyna, która jest przywódcą całego głupiego, pobocznego społeczeństwa, a więc mściwa, chytra i cwana, po pewnym czasie ewoluuje na drugi poziom i przeistacza się w zupełnie inną osobę. Ciężko powiedzieć, czy zabieg ten ogląda się przyjemnie. Ja niestety jestem wybredny, więc i to podobało mi się średnio. Nie mogę jednak zarzucić, że Kotoura-san to słaba komedia. Kilkukrotnie uśmiałem się na całego, co nie zdarza mi się zbyt często. Podobał mi się także początek produkcji, przez kilka odcinków twierdziłem, że jest to najlepsze anime sezonu zimowego. Niestety, pod koniec robi się trochę dziwnie i fajny początek zakończony zostaje nudnym happy endem. Muzycznie także nie mogę się do niczego przyczepić. Ścieżka dźwiękowa pojawiała się często, a od swojego brzmienia nie więdły mi uszy. Graficznie produkcja ta nie wyróżniała się niczym widowiskowym. Postacie narysowane zostały w dosyć mało szczegółowy sposób, a otoczenie nie tętniło kolorami tak, bym podziwiał je pauzując na chwilę odcinek. I tak oto kończy się moja przygoda z Kotourą. O anime zapewne szybko zapomnę, a to za sprawą galimatiasu gatunkowego, nudnego zakończenia i denerwujących postaci. Być może kiedyś przypomną mi się tylko śmieszne sceny, dialogi, które były największym plusem serii. Ocena 6 na 10 myślę, że najlepiej odzwierciedli poziom tej produkcji.